Nie wracaj do domu. Wyjeżdżając na studia, Paweł nie spodziewał się, że przez najbliższy rok prawie nie będzie miał okazji odwiedzić rodzinnego miasta. Dla jednych dom był miejscem spokoju i ciepła, ale dla niego był bardziej jak klatka. Mimo to, kiedy nadarzyła się okazja, zdecydował się wrócić na kilka dni. Rodzice dawno już nie widzieli go na oczy i nie mógł odmówić kolejnego zaproszenia. W drodze do domu czuł się nieswojo. Z każdym przejechanym kilometrem robiło się coraz bardziej pochmurno. Powietrze gęstniało, a przez szyby samochodu dostrzegał mroczne, ponure krajobrazy. Gdy zajechał na podjazd, zobaczył, że dom wyglądał zupełnie inaczej niż to zapamiętał. Ściany były brudniejsze, farba się łuszczyła, a okna wydawały się puste, jakby nikt tam już od dawna nie mieszkał. Wszedł do środka i zawołał rodziców, ale nikt nie odpowiedział. Dom spowijała dziwna cisza, jakby w powietrzu unosiło się coś niewypowiedzianego. Zajrzał do kuchni, salonu, a potem na piętro, ale wciąż nie widział nikogo. Pomyślał, że może wyszli na zakupy albo czekają na niego w innym pokoju, lecz wszystko było jakby opustoszałe, a jednocześnie nietknięte, jak gdyby ktoś opuścił to miejsce nagle, bez słowa. Kiedy wszedł do swojego pokoju, uderzyła go fala dziwnego déjà vu, coś było na swoim miejscu, ale jednocześnie coś wydawało się nie tak. Z półek zniknęły wszystkie zdjęcia, a ściany były pokryte rysami, których nigdy wcześniej tam nie było. Poczuł dreszcze na plecach. Na biurku leżał list. Paweł wziął go w ręce, rozpoznał pismo matki. Drżącymi rękami otworzył kopertę i zaczął czytać. Synku, jeśli to czytasz, to znaczy, że wróciłeś. Zostawiliśmy ci wiele wiadomości, ale obawiam się, że żadna z nich do ciebie nie dotarła. Przysięgam, próbowaliśmy cię ostrzec, ale czasem, czasem coś przyciąga nasz dom do innych światów, ciemniejszych miejsc, których nawet nie chcemy zrozumieć. W tym momencie nie możemy cię zobaczyć, choć może wydawać ci się, że jesteś w domu. Ale to nie jest nasz dom, to miejsce nie jest tym, czym się wydaje. Uciekaj stąd, zanim będzie za późno. Nie wracaj tu. Nigdy nie wracaj. Nie wracaj do domu, Paweł. Nigdy. Przerażony rzucił list i pobiegł na dół. Miał wrażenie, że ktoś go obserwuje, czuł ciężki oddech tuż za sobą. Kiedy wbiegł do korytarza, zobaczył coś na końcu przedpokoju, czarne, nieokreślone sylwetki, które powoli zaczęły przesuwać się w jego stronę. Oczy postaci lśniły czerwienią, a ich usta otwierały się szeroko, wydając przerażający syk. Paweł poczuł panikę. Biegł na oślep, próbując uciec, ale gdy chwycił za klamkę frontowych drzwi, okazało się, że są zamknięte.
Wrzask uwiązł mu w gardle, gdy nagle poczuł czyjąś zimną dłoń na ramieniu. Obrócił się, by zobaczyć siebie. Twarz identyczną do swojej własnej, z pustym, złowrogim spojrzeniem. Słowa, które usłyszał, wybrzmiały głucho. Nie wracaj do domu, to teraz mój dom. Zanim zdążył zareagować, światło w domu zgasło, a Paweł poczuł, jak coś ciągnie go w otchłań ciemności. Gdy ponownie otworzył oczy, stał w miejscu, gdzie kiedyś był jego dom, ale teraz pozostały tylko ruiny, a ziemia wokół niego była wypalona, jakby coś spopieliło wszystko w promieniu kilkudziesięciu metrów. Od tamtej pory widziano go czasami w okolicy, bladego, o pustym spojrzeniu, błądzącego po dawnym podwórku. Ale to już nie był on, to było coś innego, coś, co raz przybrało jego postać i zostało na zawsze.